Wygodnie ci? Dobrze ci?
Tak, bardzo mi jest dobrze.
Położyć ci rękę na kolanie, uspokoić się, chcesz mnie złapać?
Jakbyś mógł, był wdzięczny. Witajcie kochani, MangaBzik. Dzisiaj kolejna jednotomówka. Zanim jednak zaczniemy, mam pytanie do Łukasza. Łukasz, ty jesteś po ślubie.
Jestem.
Ile to już lat?
jedenaście i pół.
Jak wyglądał twój pierwszy dzień przed ślubem?
Przed ślubem.
Tak, pierwszy dzień przed ślubem.
A teraz mnie naprawdę zażyłeś, nie wiem co powiedzieć. E, Wiesz co, był pełen napięcia i oczekiwania, co będzie po ślubie.
Stresowałeś się, nie stresowałeś się?
Oj, bardzo się stresowałem.
Dlatego się pytałem, bo dzisiejszy tytuł jednotomówki, którą mamy przyjemność tutaj dzisiaj recenzować, to jest Na dzień przed ślubem.
Taram!
Tak, to jest bardzo fajne. Twórca Hozumi.
Jest to zbiór krótkich historii, e, rzeczywiście, które łączy, wydaje mi się, pewna wrażliwość, e, gdyż czy...
Miłość. Miłość rośnie wokół nas. Hadabera, badahera, hadabera, hera, hadabera. Dobra, już tak poniosło mnie tak.
Już się widzę, wbijasz tu w odpowiedni nastrój, więc... Ale wiesz co, to jakoś tak na mnie też przeszło.
Ślubny, ślubny.
Historie te są bardzo, bardzo fajnie i spokojnie opowiedziane. Te historie są zdecydowanie dla bardzo wrażliwych osób. Co mam na myśli? Posłuchajcie, dla ludzi, którzy kochają romanse, którzy są takie historie pełne miłości, ciepła, nadziei, czasami bólu. To są historie po prostu, no wiesz, no właśnie w każdej historii jest trochę tego, trochę tego.
To miłości czy bólu, bo to jest dobre pytanie. Słuchajcie, mamy tutaj tak samo motywy i science fiction, i nie tylko, więc śmiało, tak, powieść o pisarzu i kruku.
Tak? Widziałeś tam science fiction? A, to Kruk jest science fiction.
Tak, kruk jest lekko science fiction, lekkie fantasy, coś takiego, więc tak naprawdę mamy tutaj historię pogranica takiej baśni, snu z rzeczywistością.
A. Przemek próbuje tutaj powiedzieć, że są tam po prostu oniryczne motywy i bardzo mu się to spodobało.
Znowu trudne słowo Łukasz użył, oniryczne. Boże, człowieku, czy ty przestaniesz mnie zaskakiwać z tymi trudnymi słowami? Wracam po nagraniu recenzji, wchodzę w Wikipedię albo... <laughs> Dobra, kij z tym. W każdym bądź razie przeglądam i szukam tych ciężkich słów.
Na dzień przed ślubem to zbiór chyba pięciu opowiadań, z których jedno jest nietypowe, gdyż jest bardzo długie.
Pięciu, pięciu, tak, pięciu. Tytułowe.
Rzeczywiście jest to historia, tak, jest to historia, która chyba najbardziej mnie chwyciła za serce i jest to historia, która na mnie zrobiła największe wrażenie.
Podzielone na dwie części, o tak to określę. Mm.
Mówiąc w skrócie, jest to historia, gdzie dwójka dzieci nie do końca kochanych i nie do końca rozumianych przez swoją mamę, która je zostawiła, o ojcu niewiele wiemy, wychowanych przez wujka, znalazła sobie nową mamę i ta mama to jest strach na wróble, który stoi na środku pola gdzieś tam w Kentucky. I jako osoba, która ma bardzo ciężkie uczulenie na wszelkie obyczajowe wypociny, No prawie się na tym spłakałem. Pozostałe opowiadania są takie dobre, że przeczytałem je wczoraj czy przedwczoraj, niewiele z nich pamiętam.
Na dzień przed ślubem, czyli tytułowe opowiadanie, bardzo krótkie, tak naprawdę nic nie wnosi w ten zbiór, według mnie twórca po prostu chciał użyć tytułu, bo samo opowiadanie nie urywa, że tak powiem, głowy.
Nie.
Ponowne spotkanie z Azusą numer dwa, Czarno-biali bracia, właśnie rozmarzony strach na wróble, o którym mówił Łukasz, podzielone na dwa części, miniaturowy ogródek w październiku oraz potem. Bardzo mi się z kolei podoba opowiadanie właśnie Ponowne spotkanie z Azusą numer dwa. Bardzo, bardzo fajnie poprowadzona historia dziewczynki, która widuje swojego ojca raz na rok. Azusa to jest malutka dziewczynka, która e, musi radzić sobie w domu i jedyną jej radością życia jest spotykanie się z ojcem e, wraz w roku, w dzień ojca, e, gdzie może z nim spędzić ten czas, e, opowiedzieć mu, jak wygląda aktualnie jej życie, e, pokazać, co już potrafi robić. Tutaj pokazany jest fenomen tego twórcy i ten twórca pokazuje, że czasami można stworzyć naprawdę kilkustronicową historię, która ma początek, rozwinięcie i zakończenie i to zakończenie naprawdę z grubą pompą. Więc brawa tutaj dla niego, bo nieraz po prostu tworząc krótkie historie można pokazać swój prawdziwy kunszt artystyczny.
Tak i Hozumi, Hozumi zdecydowanie pokazała swój kunszt artystyczny w tej historii.
Pomimo że te opowiadania tak naprawdę są różne, opowiadają różne historie, tak naprawdę spalają się w całość, jeśli chodzi o emocje. Łukasz na początku powiedział, że tam jest wiele ciepła, prawda, wiele naprawdę pozytywnych emocji i po przeczytaniu tych wszystkich różnych zarazem opowiadań jednak y, tworzą te, te, te emocje się w taką jedną pulną całość, czyli mamy, mamy ten cały pakiet tych emocji, jakbyśmy przeczytali dobre, całościowe opowiadanie. I właśnie te emocje spajają te różne tytuły w jedną całość.
Dla osób lubiących spokojne, obyczajowe mangi, dla dojrzałego czytelnika.
Tak, zdecydowanie dla dojrzałego, tak.
Myślę, że fani, wiecie, myślę, że fani niekończących się serii będą, będą mieli problem z zapanowaniem nad sobą i po prostu usną przy drugim, no.
Rozpierduch, prawda, trzydziestotomowych. Zależy, jeśli są emocjonalnymi fanami rozpierduchy, no to w takiej sytuacji może złapać ich ta, te historia, prawda, za serce. Grafika, niby z jednej strony prosta, ale z drugiej strony tak, ma taką formę szkicową i to mi się bardzo podoba. Tak jakbyśmy patrzyli na szkice, aniżeli na pełnoprawną y, grafikę i, i to tutaj tak samo nabiera fajnego klimatu. Ten klimat jest senny.
Tak, wiesz, Przemku, też szkic, masz rację z tymi szkicami, ale z drugiej strony, jak teraz sobie to znowu przekartkowuję i patrzę, to detale są świetnie oddane, także, także, także Hozumi tutaj wykonała kawał świetnej roboty.
Mhm. Twarze, mimika twarzy bardzo dobrze oddana. Dlatego mówię, że do grafiki ja się nawet nie mogę doczepić, a wiecie, jak ja się często czepiam. Okładka na swój sposób pokazuje, że mamy do czynienia z prostymi historiami. Nie stara się na siłę robić tutaj jakiś maziaj, prawda, żeby przyciągnąć uwagę, że będzie jakaś rozpierducha. Nie, mamy tutaj dwie osoby jedzące posiłek i koniec. I tytuł.
Pokazany spokój, cisza, coś normalnego.
Mam nadzieję, że Waneko, czyli wydawca, wydawca tegoż, częściej będzie sięgał po jednotomowe historie, zwłaszcza tak dobre.
Samemu możesz zostać twórcą scenariusza, e, jeśli chodzi o te postacie, ponieważ one kończą się w tym momencie, że jeszcze wiele historii możemy snuć samemu.
Posłuchaj, no na mnie ta historia zrobiła takie wrażenie, że mogę powiedzieć tylko dziewięć na dziesięć.
Tak, i tutaj śmiało również ja mogę powiedzieć dziewięć na dziesięć. Jako BziCool mogę powiedzieć tylko tyle, tytuł zrobił na mnie spore wrażenie i naprawdę nabywajcie, bo myślę, że samemu warto tak samo poznać te ciepłe emocje, które tkwią w tym tytule. Yo!
Jo, trzymajcie się, do następnego razu. Będziemy coś znowu fajnego recenzowali, a może coś bardzo niefajnego. Właśnie, Przemek, coś musimy niefajnego teraz.